Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc październik dla urodzonych w znaku ryb. Aura, energia miesiąca października. Rycerz buław. Miłość, związki i uczucia. Dwójka buław. I sprawy zawodowe, finansowe, koło fortuny. Miesiąc przede wszystkim przemieni Ci, droga rybo, bardzo szybko. Październik pogna, nawet nie zobaczysz, nie zorientujesz się, że on już mija, że on już minął. Trochę będzie męczący, bo będzie dużo zawirowań, dużo zmian, dużo, dużo zresztą nawet i koło o tym mówi, że, że nic nie będzie stabilnie i stałość poza uczuciami. W sprawach zawodowych i takich ogólnych naprawdę będzie się dużo działo. Dużo, dużo zamieszania, dużo wiadomości, chaos, nieprzewidywalność, nerwowość, podniecenie jakieś takie, elektryczność i niecierpliwość przede wszystkim. Rycerz buław mówi o zmianach, o wyprowadzce, przeprowadzce, o wyjazdach, o, o, o nowych miejscach, o szybkości też działań. Ale tutaj jest podróże. Jeżeli gdzieś planujesz wyjechać, to pewnie, droga rybo, właśnie w październiku będziesz gdzieś tam w drodze. Może na weekend tylko, a może i tak na trochę dłużej. Może zaplanowałeś na październik urlop gdzieś, gdzie jeszcze jest ciepło i, i przyjemnie, już jest cisza i spokój i taniej. Także wyjazdy wszelakiego rodzaju ci się udadzą. Mm. W uczuciach dojdziesz do pewnego etapu, do którego jak gdyby wiesz, że już pokończyłeś pewne rzeczy i czas teraz coś zrobić. Czas zmienić, czas wybrać jedną z dróg. Czy to będzie, nie wiem, zerwanie, czy to będzie jednak zejście, czy, czy zostanie przy tym, co jest. Na pewno w październiku nie, nie zmienisz. Tu jest, zobacz, dokonanie, idziesz sobie tymi schodami, dochodzisz do, do drzwi, ale nie wiadomo, co jest za tymi drzwiami. Jeszcze tu nie ma dokonania wyboru, jeszcze nie ma przejścia. Tu staniesz i będziesz dalej się zastanawiać, co, którą opcję, którą drogę wybrać. Będziesz oczywiście też czekał na to, czekała, czekał na to, a może coś się ukaże w tych drzwiach, może ktoś się ukaże, może się z kimś zapoznasz, może, może się przybliżysz, chociaż tu w Rycerzu Buław jest erotyzm bardzo duży, bardzo duże przyciąganie erotyczne, Ale ty będziesz na to liczył, że ktoś właśnie się tak ukaże w tych drzwiach i ułatwi ci podjęcie decyzji. No niestety nie. Tu jest na razie czas oczekiwania, czas dopracowywania swoich planów, zamierzeń, bo ty masz jakieś plany wobec drugiej osoby lub wobec swojego życia uczuciowego. I tu będzie dalsze dopracowywanie, zbliżanie się do tych drzwi. Być może, że w następnym miesiącu, w listopadzie będziesz musiał już konkretnie wybrać, będziesz musiał przejść przez te drzwi, będziesz musiał podjąć decyzję, bo takie zawieszenie i stanie, i czekanie na coś, niby chcesz te zmiany, niby, niby byś się ruszył, ale mm, nie umiesz jeszcze podjąć, nie wiesz jeszcze dokładnie tak naprawdę, z czego oczekujesz, czego chcesz. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to jest to bardzo dobry czas, to będą, e, będzie praca z przeznaczeniem. To będzie, e, z, jeżeli miałeś problemy, kłopoty zawodowe, to wszystko się to pokończy. To, co było wielkim sukcesem, może troszeczkę zmniejszyć się, ale tu nie ma żadnej zapaści. Niestety koło fortuny się kręci i koło fortuny nie daje stabilizacji. Tu ciągle są zmiany, ciągle coś, nowinki, coś, coś już niby planujesz, już niby, już niby chcesz spokoju, ale koło fortuny nie da ci spokoju. Koło fortuny cały czas zmienia, cały czas się kręci i ty, ty będziesz w tym kołowrocie i na tym rollercoasterze. No będzie to męczące dla ciebie, bo ty spokojna rybo to niestety, ale dla ciebie takie, taki kołowrót w rycerzu i w kole to będzie dla ciebie męczarnia straszna. Bo tu nie ma nic, że tak powiem, ty lubisz żyć z głową w chmurach, żyć marzeniami, tęsknotami, a tutaj to wszystko ci nie pozwoli. Nie pozwoli ci żyć marzeniami i niby już myśl, będziesz myślał, że osiągnie, osiądziesz na laurach. Nie, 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 a tu zaraz coś y, trzeba dalej będzie zrobić, coś działać, czymś się zająć. No taki młyn, dosyć duży młyn y, przy rycerzu i przy kole fortuny. Jedynie w uczuciach y, sam nie będziesz wiedział, czego chcesz i, i, i będziesz oczekiwał, że ktoś może za ciebie podejmie decyzję, ale no niestety. Jeszcze ten miesiąc poczekasz, natomiast ile można żyć w zawieszeniu? A to jest takie troszeczkę życie w zawieszeniu. Szybko minie październik, bardzo niespodziewanie, bardzo zakręcony będzie. No poza uczuciami, ale no zmęczysz się, droga rybo, bardzo, bo nie lubisz takiego kołowrotu. Chciałbyś spokoju, chciałabyś spokoju, ciszy, odpoczynku i żeby wszyscy się od ciebie odczepili, a tu niestety, niestety będziesz musiał dużo działać, dro- musiała, droga rybo, dużo działać, dużo robić, dużo zmian. Natomiast na szczęście wyjście z kłopotów, wyjście z problemów. Może właśnie ten kołowrót nie pozwoli ci się nad sobą użalać, nie pozwoli ci się właśnie władować w te sentymenty, tęsknoty i, i, i stany depresyjne.
To też jest po coś. Będziesz zmęczony, będziesz zmęczona, droga rybo, ale to może jest właśnie też po coś, po to, po to, żebyś się nie zagłębił w swojej, nie wiem, rozpaczy, w swoim takim zamkniętym pudełku ze łzami. I dobrze. Czas, czas też od czasu do czasu trzeba mieć trochę rozrywki, trochę działań. Zmęczyć się, ale z uśmiechem na ustach. I tego Ci życzę. Wszystkiego dobrego, droga rybo.